Bo najlepsze, panowie i panie, oczywiście jest szwendanie. Zaraz pójdziemy zobaczyć tam. Dzień dobry. Helikon Bandicoot, czyli nerka od Helikona, ta większa. Nieprzypadkowo mówię, że ta większa z tego względu, że jest jeszcze druga, która wygląda bliźniaczo i jest mniejsza. To jest ta większa. Nie mając w kieszeni cargo w spodniach, czego przeważnie unikam, ale czasami tak mi się zdarza. Oczywiście potrzebujemy coś do przenoszenia gratów, yy, tych podstawowych, które chcemy mieć najbliżej siebie, zawsze pod ręką. I do tego celu oczywiście używałem zazwyczaj chestpacka albo właśnie nerki. Na froncie mamy rzep z logo Helikona i nad nim kieszeń zapinaną na zamek. Po przeciwnej stronie od wewnątrz mamy kolejną kieszeń zapinaną na zamek i oprócz tego oczywiście komorę główną z olbrzymią kieszenią, w której w środku znajdziemy kolejną kieszeń z siatki zapinaną na zamek, a po przeciwnej stronie panel z taką oto organizacją. Organizację mamy z jedną dość płaską, ale dość dużą kieszenią, kolejnymi dwoma i raz, dwa, trzy, cztery, pięć przegródek gumowych. Cały ten panel przymocowany jest do pleców na rzepie. U góry pętelka. Inne cechy charakterystyczne dla tej nerki to dwa rzędy molle po obu stronach, dzięki czemu możemy coś do nich przytroczyć, i takie małe pętelki po obu stronach na końcu zamka, do których oczywiście też można coś przymocować. Zamki wykończone w taki sposób. Trzymamy koszulkę termokurczliwą i węzełki, węzełki. Jako że te parakordy są płaskie, nie rozwiązują się. Wszystkie zamki mamy tutaj Y K K. To działa dobrze. Zamki są bryzgoszczelne, czyli nie jest to nerka wodoodporna, ale odporna na zachlapania. W deszczu nic się większego nie dzieje. Oczywiście, jeżeli będzie bardzo lało, to zarówno zamki, jak i sama kordura, czyli kordura pięćset w tym wypadku, może przemoknąć. Oczywiście nigdy mi się to nie zdało, nie zdarzyło. Wystarczająco zabezpiecza przed wodą, ale oczywiście nurkować z tym bym nie nurkował. Kolejną ciekawostką jest pasek. Pasek, który możemy zdemontować w bardzo prosty sposób.
Pod taką koszulką w tym miejscu, po jednej ze stron, po prawej stronie, tak? To jest prawa? Prawa. Po prawej stronie znajduje się taki uchwyt z haczykiem, dzięki czemu możemy zupełnie zdemontować ten pasek. Wówczas nasza nerka może działać solo z tego względu, że tutaj po wewnętrznej stronie możemy nasze uszy schować, natomiast ta wewnętrzna strona jest przelotowa, w związku z czym możemy ją zamocować niezależnie na pasie. W zasadzie każdym, ponieważ tu spokojnie pas pięć centymetrów wejdzie, moim zdaniem nawet sześć, bez najmniejszego problemu, także możemy ją zamocować praktycznie do wszystkiego. Sam pasek do naszej nerki ma podstawową regulację, dość klasyczną, łatwo to skrócić go, łatwo możemy go skrócić, jak również łatwo możemy go wydłużyć. Zapinany jest na klamerkę Wujin, która działa i jest mocna. Teraz standardowo garść statystyk, czyli opis dostarczony przez producenta i czy to się zgadza z rzeczywistością. Helikon twierdzi, że jest to średniej wielkości nerka łącząca duże możliwości konfiguracji z dyskretnym wyglądem. I oczywiście już na starcie nie jest to oczywiście nerka mm, średnia. Oczywiście wszystko zależy od mm, punktu odniesienia. Dla mnie ta nerka jest całkiem spora. Mm, a dlaczego? O tym później. Jeżeli chodzi o dyskretny wygląd, nie wiem, co to autor miał na myśli. Dyskretny to to na pewno nie jest. Cztery komory pomieszczą przedmioty osobiste, podstawowe wyposażenie, a nawet cienką kurtkę. Tak, ta nerka jest bardzo pojemna, natomiast cztery komory, ja tu widzę tylko trzy. Raz, dwa, trzy. Aha, mamy jeszcze wewnętrzną kieszeń z siatki, tego bym nie liczył. Boczne skrzydełka pozwalają na mocowanie kieszeni zgodnych ze, ze standardem Pals molle oraz innych akcesoriów. Tak, ale są tylko dwa, dlatego trzeba wziąć pod uwagę, że ewentualna kieszeń, którą do tego przymocujemy, musi być dość wąska. Główna kieszeń posiada organizer przymocowana, przymocowany na rzep. Wewnętrzna kieszeń jest siatkowana od strony wewnętrznej. Znajduje się dodatkowa ukryta kieszeń, na przykład na dokumenty. Na zewnątrz znajduje się panel Velcro umożliwiający przytwierdzenie dowolnych naszywek czy emblematów. Tak, tu wszystko się zgadza. Pojemność dwa przecinek siedem litra, czyli całkiem sporo jak na nerkę. Obwód w pasie to jest istotne, czyli dla kogo ta nerka może być ok, jeżeli nie chcemy, jeżeli chcemy używać jej z dostarczonym w zestawie paskiem. Obwód w pasie minimalnie osiemdziesiąt sześć centymetrów, maksymalnie sto szesnaście. Wymiary dwadzieścia sześć na czternaście na dziewięć, czyli dość sporo, jeżeli chodzi o grubość. Wykonanie Cordura pięćset D, mm, waga dwieście czterdzieści osiem gramów. Klamra Duraflex. Duraflex, ja powiedziałem, że Wujin, ale tu jest napisane Wujin, więc w sumie nie wiem. Używając tej nerki przez ostatni rok, w zasadzie ponad, Można stwierdzić z, z powodzeniem, że jest to doskonała nerka. Jeżeli chodzi o trwałość, nie ma się absolutnie do czego przyczepić. Jeżeli chodzi o wykonanie, nie ma absolutnie żadnych y, luźnych nitek, żadnych niedoróbek. W zasadzie nawet po ewentualnym zużyciu po tym roku nie ma tu kompletnie żadnych oznak. W zasadzie, gdyby ją tylko wyprać, można by pokusić się o odsprzedanie jej jako nowej. Wewnętrzny panel przymocowany na velcro wydaje mi się średni, z tego względu, że kieszonki, te przegródki poliestrowe są mało elastyczne. Oczywiście troszeczkę nadrabia tutaj ten panel z przodu z gumy, który pozwala tutaj coś umieścić ewentualnie grubszego. Natomiast te kieszonki są dość płaskie i niewiele się w nich mieści. Natomiast fajnie, że są. Możemy się tego zupełnie pozbyć, odczepiając to i mieć więcej przestrzeni, chociaż realnie to sam ten panel nie zajmuje praktycznie nic. Możemy tutaj przymocować oczywiście sobie coś innego. W helikonowej serii Versatile System, to się chyba jakoś tak nazywa, są takie różne przegródki, które możemy sobie dokupić na rzep i wykorzystać w tym miejscu. Zamki oczywiście do komory głównej są dwa. I tak przechodzimy do podsumowania. Jakie było moje założenie, kupując tą nerkę? Chciałem tą, długo zastanawiałem się nad tą kontra tą mniejszą i wydaje mi się, że powinienem był kupić tą mniejszą. Dlaczego? Dlatego, że przeważnie, nie zawsze oczywiście, ale przeważnie, bardzo często zdarzało mi się, że ta nerka nie była w stu procentach wypełniona. Teoretycznie można przyjąć, że niewiele tracę, tak? Ewentualnie mogę sobie coś tutaj dołożyć. Nie potrzebuję oczywiście pół nerki, mogę mieć pustej i to w niczym nie przeszkadza, ale warto zwrócić uwagę na jedną istotną rzecz. Ta nerka teoretycznie oczywiście może być płaska, ale realnie, gdy się ją nosi nawet pustą, wygląda to mniej więcej w ten sposób. Ona jest duża, niezależnie od tego, czy zawartość w środku jest, czy jej nie ma. Tego trochę nie, nie wziąłem pod uwagę, to znaczy wydawało mi się, że niewypełniona do końca zawartością nerka nie będzie tak odstawać, a odstaje i to znacznie. Co oczywiście nie ma żadnego znaczenia, jeżeli tutaj napchamy dużo i taka jest nasza potrzeba. Natomiast w momencie, kiedy przenosimy niemal pustą nerkę, ona wygląda tak, jakbyśmy mieli tutaj naprawdę sporo. W związku z czym bardzo, bardzo odstaje. Warto wziąć to pod uwagę. Jeżeli nie potrzebujemy aż tak dużej nerki, to może warto wziąć tą mniejszą. Czy są jakieś wady Oczywiście coś się znajdzie. Poza tym, że to jest absolutnie fantastycznie wykonany i przemyślany produkt, może nie wybitnie, ale naprawdę jakościowo bardzo dobry, to poza tym, że faktycznie jest zaprojektowany w ten sposób, że zawsze jest to duża nerka, jest jeszcze jedna mała wada, coś co wydarzyło mi się tylko, coś co przydarzyło mi się tylko raz. Trzeba bardzo uważać na ten haczyk po prawej stronie, dzięki któremu możemy odpiąć pasek. Jeżeli go nie zapniemy, jeżeli go nie zahaczymy wystarczająco dobrze, może się zdarzyć, że to się nam wysunie. Tak się też zdarzyło mi na samym początku. Bawiłem się tym paskiem i wydaje mi się, że nie zahaczyłem go dobrze na swoim miejscu. W związku z czym <laughs> haczyk się odhaczył i nerka spadła na ziemię. Natomiast trudno nie zauważyć, że nam nerka spada na ziemię i można ją zgubić. Dlatego też po zahaczeniu tego, tegoż haczyka o naszą szlufkę yy, warto zwrócić uwagę, żeby ten, ta osłona nylonowa, którą mamy, yy, była nasunięta na ten haczyk. Wówczas ten haczyk nie będzie miał tendencji do wysuwania się. Także pomimo pewnych drobnych niedoskonałości nie jest to zły produkt. Oczywiście nie jest to nerka idealna, są lepsze i takie też testowałem, ale ta jest całkiem niezła.